A pan jako przedsiębiorca martwi się KSeF-em?
Nie. Nie martwię.
Wyparcie?
Nie, fakturownia. Wystawiam fakturę, resztą zajmą się oni.
Fakturownia. Spokój ducha gratis.
Aż do 50% zniżki na wszystko na zimowej wyprzedaży Beliani. Kup teraz na beliani.pl.
Największy wybór, najlepsze ceny. Beliani.pl.
Teraz ja wystawiam i idzie do KSeF.
A ja skąd wezmę?
Z Infaktu. Zaskoczony zmianą przepisów? W Infakcie odbierasz i wystawiasz faktury KSeF za darmo i bez limitu. Bezpłatną pomoc otrzymasz na infolinii KSeF. Infakt. Pomagamy przedsiębiorcom.
Pizza salame, chorizo. Wy wszyscy mówicie po włosku? Spróbuj, to też zaczniesz.
Chrupiące brzegi, pyszne dodatki, cienkie ciasto z zakwasem.
Feliciana, mówiłam.
Feliciana. Pizza, która tworzy włoski klimat.
Z dystansu, ale super!
Super!
Super! Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet.
Ból gardła? Weź Ketoangin. 98% pacjentów poczuło ulgę w bólu gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
I ty możesz pokazać serce, bo każda kawa na Orlenie pomaga Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Pokaż serce. Orlen.
Twój smartfon ćwiczy twoją cierpliwość, a do końca umowy daleko. W Plusie nie musisz czekać, aby wymienić smartfon na nowy. Teraz smartfony Samsung Galaxy w niskich cenach na raty 0%. Plus.
Kibice. Nieważne czy deszcz, czy upał. Nieważne jaki wynik. Bez was nie ma piłki nożnej. Kibicem się jest, a nie bywa. Betclic. Sponsor tytularny pierwszej, drugiej i trzeciej ligi piłkarskiej.
O, przynajmniej faktury nie będzie pan musiał dźwigać.
Już nie będę musiał?
Teraz ja wystawiam i idzie do KSeF.
A księgowa skąd weźmie?
Księgowa już ma.
A ja skąd wezmę?
A pan weźmie? Z Infaktu. Zaskoczony zmianą przepisów? W Infakcie odbierasz i wystawiasz faktury KSeF za darmo i bez limitu. Bezpłatną pomoc od księgowych Infaktu otrzymasz na infolinii KSeF pod numerem 22 123 10 80. Infakt. Pomagamy przedsiębiorcom.
Nie czekaj na lepszy moment. Wsiądź do Volkswagena już teraz i poczuj prawdziwą radość z jazdy. Sprawdź wyprzedaż modeli z rocznika 2025 z korzyścią do 31 400 zł.
Volkswagen.
My client's been more than fair.
Not a chance.
Trenować możesz wszędzie, bo cały świat to siłownia. Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Men zapewni Ci proteiny dla Twoich mięśni. Bakoma Men. Konkretna porcja białka. Oficjalny sponsor Runmageddonu.
Włosy tracili mój dziadek i tata, ale ja nie tracę kontroli. Wybrałem piankę Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn. Nie spływa i trzyma się mocno, tak jak moje włosy. Z pianką zaczynam i kończę każdy dzień. I włosy też wzmacniam pianką. Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. 4 miesiące stosowania to 4 razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Minoxidil dla mężczyzn od Doppelherz.
Zima w pełni? Opłaca się zadbać o wygodę i komfort termiczny. Od soboty w Lidlu. Dziecięca bielizna funkcyjna jedynie 29,99. Leginsy lub kalesony funkcyjne tylko 24,99. A buty trekkingowe dla niej lub dla niego już za 69,99.
Lidl, to się opłaca.
Ponad 59 zł. Sprawdziliśmy ceny koszyka 15 przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w 10 województwach. W Lidlu koszyk był ponad 59 zł tańszy niż w Biedronkach. Tańszy, tańszy, tańszy!
Lidl, to się opłaca.
Pieniądze. Ciężko na nie pracujesz, ale czy one pracują dla ciebie? Bo dla milionów ludzi robią to każdego dnia w XTB. Niezależnie od kwoty, z jaką zaczynasz, dołącz do nich i weź sprawy w swoje ręce. Nie tylko zarabiaj pieniądze, kontroluj je. Krok po kroku, inwestycja za inwestycją. Pracujesz na swoje pieniądze. Teraz niech pracują dla ciebie.
Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla ciebie odpowiednie.
Wow.
Poznaj elektryczne i spalinowe SUV Opla z wyprzedaży rocznika z korzyścią do 50 tysięcy złotych.
Nowy Peugeot 308. Nadchodzi czas lwa. Przyjdź na dni otwarte od 12 do 17 stycznia. Poznaj także atrakcyjną ofertę na modele z rocznika 2025.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz ubezpieczenie turystyczne Warty i zabezpiecz bagaż, koszty leczenia i pomoc za granicą. Kup na warta.pl, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Paczka papierosa kontra nowość. Recigar Active. Pierwszy, jedyny pogromca nikotynowego nałogu w sprayu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
She call me Mr. Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She tickle up me back, she says I'm Mr. Boom, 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 Fantastic. Say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom, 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 Boom.
Grande Panda już od 69 900 zł. Sprawdź ofertę wyprzedażową na inne modele Fiata.
Władcy Polski. Odkryj tajemnicę historii Polski pisaną losami jej władców. W każdym tomie kolekcji teksty polskich historyków, reprodukcje i mapy. Numer pierwszy Bolesław Chrobry. 9,90. Już w kioskach i na kolekcjawladcy.pl.
Sponsorem programu jest firma Celfast, polski producent narzędzi i akcesoriów ogrodowych.
Sponsorem transmisji jest firma Metalkas, producent metalowych regałów, mebli i drabin. www.metalkas.com.pl.